Chwała Bogu, ja tak pokrótce. Piękna historia, piękne wydarzenia. Dwa razy w Biblii napisano, że Pan Jezus dziwił się. Jeden raz dziwił się wierze, w tym przypadku, a jeden raz dziwił się nie wierze. To napisano w Marka, szósty rozdział, szósty wiersz. I właśnie co my chcemy, jak Pana Jezusa dziwić? Wiary, wiarą czy niewiarą? Kiedy Pan Jezus tak dociera, tyle okazuje dobra, cudów, a ludzie nie chcą wierzyć. I to tak no, napisano, kiedy Pan Jezus dał e, chleb, nakarmił pięć tysięcy, a później przychodzą, znów mówią, pokaż nam cud, a widzieli przecież. I piękna świadomość tego sotnika. E, To jest bardzo pięknie, że on, będąc po ludzku dobrym człowiekiem, czyniąc dobro, pobudując synagogę, wiedział, że mu nie należy, że on nie godzien. To jest bardzo cenne. I teraz też chciałbym powiedzieć, że kiedy w, w niedzielę byłem chory i później byłem na, w szpitalu, to później modliłem się tak. I to mówię nie dlatego, że, że żeby pokazać siebie, a no tak miałem na sercu. Modliłem się, że godzien jestem tej choroby. Nie godzien jestem tego dobra, który Pan Bóg daje w moim życiu, a godzien choroby. I właśnie ta świadomość, że ile w naszym życiu nam nie należy dobra, które Bóg okazuje. A jeśli Pan Bóg coś dopuści, to człowiek od razu na- narzeka, a, a nie, często to jest bardzo korzystnie. I to piękna świadomość tego człowieka była. I kiedy Pan Jezus kiedyś uzdrowił w, w Jana, w piątym rozdzia- rozdziału, to On powiedział do tego człowieka: iść i więcej nie grzesz, żeby nie spotkało, żeby nie było z tobą jeszcze coś gorszego. I to Pan Bóg dopuszcza różne wydarzenia i chwała Mu za wszystko. I, i powiem tylko tak pokrótce, że dzisiaj mam potwierdzenie, że jestem zdrowy, że miałem podejrzenie jednej choroby, a jej nie ma. I wierzę, że Pan Bóg uzdrowił, pokazał piękną lekcję, ale dalej mam świadomość i dzięki Bogu za tą świadomość, że potrzebuję Jego, że też nie jestem godzien żadnego dobra Pana Boga, a On jednak okazuje tyle dobra. A nie pobudowałem żadnej synagogi. Ale mam nadzieję, że Pan Bóg pomoże jeszcze coś pobudować, jak On da. Więc chwała Panu Jezusowi za to, że On tak do ludzi też podchodził, że On e, miał pod, podejście i do bogatych, i, i, i do biednych, On do wszystkich, On przyszedł do wszystkich uratować i potrzebujemy Jego. Chwała Jemu. Amen.